O, pizza!
Dzień dobry, pizza dla pani.
Dzień dobry, to ile tam wyszło?
dziewięćdziesiąt siedem czterdzieści dziewięć.
Osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Proszę, dobrze jest?
Yy, tak, tylko jeszcze ten jeden papierek z portfela.
Ten? Tak? Ach, proszę.
Do widzenia.
Mm, kocham być dorosłym. Co to za piana? O nie, cały dom w pianie! I co teraz? Może...
Co się stało? Żyjesz?
Dzięki za pomoc w sprzątnięciu tego.
Mama by nas zabiła, gdyby się dowiedziała. Masz szczęście, że cię znalazłam w tej pianie. Na pewno nic ci nie jest?
Nie, tylko mam wielkiego guza. Ale przepraszam za to, co mówiłam, siostra. Naprawdę dużo się mną zajmujesz. Nawet czasami więcej niż mamusia.
Tak.
Nie chcę być już doroślejsza, ale chyba tak utknęłam. Przynajmniej do następnego życzenia ci jeśli, jeśli będę miała w ogóle szczęście.
Nie, Sandy, nie płacz. W drodze tutaj dostałam trzecią opcję do życzenia. Mogę cię zmienić z powrotem w dziecko.
I złożyłabyś ostatnie życzenie na mnie?
Tak, może i mnie wkurzasz, ale jesteś moją siostrą. Gotowa?
Mhm.